Cześć, z tej strony Timmy, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Blitz Survival Games, kolejnym na moim kanale. I z góry bardzo, na początku kurde, bardzo, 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 bardzo was przepraszam za to, że była taka mała, no tygodniowa przerwa na moim kanale, ale nie wiem, jakoś tak nie chciałem nagrywać na siłę, miałem trochę rozpiernicz w szkole, wiecie, no dużo, dużo nauki, no i trochę tak nie chciałem po prostu nagrywać na siłę, więc no na siłę nie nagrywałem, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Mam nadzieję, że teraz już odcinki powrócą do naturalnej formy i myślę, że to też było w jakiejś malutkiej części spowodowane przez to, że tak nagrałem, wrzucałem przez 2 tygodnie bodajże filmiki codziennie i tak może trochę to było za często, tak będę wrzucał teraz co 2 dni odcinki, a wtedy tak chciałem, nie wiem co miałem po prostu na celu wrzucając codziennie odcinek, po prostu chciałem, żebyście byli szczęśliwi, mieli co oglądać, ale to był zły zabieg, ponieważ potem mi się tak jakby trochę odechciało tego nagrywania, ale nie, że na koniec, że koniec JJ Joker drugi, tylko po prostu tak, wiecie, no rozumiecie mnie, mam nadzieję. Co tu mamy, co tu mamy? Dobra, idziemy do góry. Generalnie, o, dostałem żołnierza. Nic mi to nie dało. Mam youtubera na tym serwie, tak więc nie widać mnie było na początku. Ale kijowe itemki, kijowe itemki. Na szczęście mamy jedzenie. O, nie słyszę dźwięku jedzenia. Smutne. Czekajcie, music and sounds, jest wszystko ogarnięte, bo już myślałem, że... Nie no, pogoda jest chyba znośna, nie? Znaczy no... Znaczy w grze, Minecrafcie, nie? Bo pogoda w prawdziwym życiu jest super. O, o! Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie? Tu, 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 tu. Nad nami. Tak! Fuck, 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 fuck. Shit. Dobra, nieważne. Zginąłem, zobaczymy się na kolejnej arenie, ale no nie wiem, tak byłem, wiedziałem, że on jest u góry, ale nie spodziewałem się. Nie, nie, nieważne, kolejna arena. Dobra, wystartowała kolejna arena. Wbiłem na jakąś dla VIP-ów, czyli ona już tam startowała. Shit, shit, ale gówno zdobyłem, gówno zdobyłem. <clears throat> Ta, no nic nie zdobyłem. No jedzenie może się przydać, ale. Jezus, nie wiem dlaczego się rzuciłem akurat na tą skrzynkę. Nieważne, nie będę teraz się rozczulał. Tak wracając do tej poprzedniej arenki. Tak trochę, nie wiem, patrzyłem na ten kompas i myślałem, że on jest właśnie u góry, bo go słyszałem, ale niku nie widziałem. Chyba że byłem po prostu ślepy przez te shadery. Ale nie wiem, no zaskoczenia mnie zabił, no. Przykra sytuacja. Nieważne. Gdzie tu są skrzynki? Teraz jest, ponoć zostało dodane dużo aren, więc nie orientuję się w tych mapach. Pierwszy raz na nich gram.
Fuck. W ogóle szukałem jakiejś osoby do nagrania tego odcinka, bo ostatnio tak solo prowadzę ten kanał, a więc teraz no postanowiłem sobie z kimś. A Jezus, jak mnie wystraszył ziomek! Jak mnie wystraszył, skubaniec! Jak mnie wystraszył! Ostatnie użycie żelaznego miecza mu. Jezus, jak mnie wystraszył! <laughs> O Boże! Dobra, <laughs> dawno w ogóle nie grałem. Kto to mnie ciągle strzela? Ja pizgam, biegnie ktoś za mną? Chyba nie, no biegnie, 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 fuck, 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 fuck. Ja mam mało HP, mało HP, low HP. Shit. Najemy się, najemy? On tam jest, on tam jest, on tam jest. Nie wiem, czy dobrze robię uciekając w tą stronę, ale uciekamy. Ja pizgam, ale akcja. Mam nadzieję, że nie zginę. Znowu strzela ktoś. Kto może strzelać? Kto ma tyle strzał? Fuck, shit. Chyba że to jakieś baki, nie wiem, jakieś niewidzialne szkielety albo duszki we mnie strzelają. Strzelają. No nie wiem. Mam nadzieję, że nic groźnego. O, o. Gdzie ktoś jest? Ja widzę na kompasie, że ktoś... Ile to zadaje? 4, 6. Damy sobie w taki sposób. Bo szybko będziemy musieli zmienić. Tu są. Nie, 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 nie zginę! Shit. Zginąłem. Dobra, nieważne. Sfailowana arena. Ale na Skywarsach pisaliście, żebym wrzucał sfailowane areny. O fuck, nie, nie, nie tył głowy. Tak więc postanawiam wrzucać też sfailowane areny, tak więc zobaczymy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na arenie 51, nie wiem, co was to obchodzi, na jakiejś tam arenie, ale znajdujemy się już po prostu na kolejnej arenie i mam nadzieję, że zdobędę jakieś fajne itemki. O, emocje są jak na grzybach. Fuck, fuck, moje, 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 jest moje. Dobra, uciekamy, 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 dobra, mamy chociaż tą żelazną siekierkę, więc jest nice. Dobra, uciekamy, uciekamy. Patrzcie, jaki parkour, le parkour! Jest pięknie. W ogóle jestem żywy na tym odcinku, ponieważ mam znowu chęci do nagrania i tak sobie słucham muzyki, tak tam w mojej playlistie na Spotify, zapraszam, tam możecie followować moją playlistę na Spotify'u. No i tak słucham za muzyki i mówię, mam ochotę coś nagrać, mam ochotę nagrać Minecrafta. Tak więc myślę sobie, włączę Minecrafta, szybko nagram, bo jeszcze mi się odechce i znowu nie będzie przez miliony lat odcinka. Tak więc postanowiłem nagrać ten odcinek i mam nadzieję, że się cieszycie. Nie wiem w ogóle, do czego nawiązywała ta cała historia, ale never mind. Zjemy sobie wszystko, jesteśmy najedzeni. Tu mamy ciężki topór i zardzewiały topór. No, wolę ciężki topór, nie? No, rozumiecie, no nie będę zardzewiałym bił, chociaż w sumie jakbym zardzewiałym kogoś bił toporem, to ma 3, 5, to ma 4, okej. Jakbym bił kogoś zardzewiałym toporem, to bym mógł mu zrobić rany, a rdza, która by się wdała do ran, mogłaby chyba coś mu tam zrobić, nie? No mogłoby się coś z nim dziać, ale to nie w Minecrafcie, co ja tu myślę? W ogóle nie wiem, czy dobrze myślę. Nieważne.
Możecie pisać w komentarzach jakieś ciekawe propozycje na jednoodcinkowe, maksymalnie dwuodcinkowe gierki inne niż Minecraft, ponieważ chciałbym takie gierki też nagrywać, no ale no nie mam pomysłów. Zapraszam was na mojego Skype'a, TimmyPlayGames, tam możecie mnie dodawać, będziecie dodawać, no, będziecie dowiadywać się pierwsi odcinkach. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Tu idzie jakiś ziomeczek, będzie mój, będzie mój, będzie mój, będzie mój, jest! Ma diaksa, ma jednego diaksa, ale nam nic jeden tekst nie da. Tak więc zapraszam do, fuck, na czym ja skończyłem? Do subskrybowania, by być z moimi materiałami na bieżąco. I zapraszam też na Aska, http://www.ask.fm/Timiusz. Ha! Widzicie, jak jestem mądry, pamiętam na pamięć. <laughs> No, tak więc zapraszam was na mojego Aska. Możecie tam mi zadawać pytania, odpowiadam na pytania. No jak to w sumie Ask, nie? Odpowiada się na pytania, rozumiecie? Proszę drugi... Nie ma drugiego diaksa, shit. No, więc zadawajcie tam pytania, lajkujcie, no, najaktywniejsze osoby dostaną się na mój serwer, który w sumie już w tym kwietniu rusza, nie? <laughs> No, tak więc zapraszam. No, tyle z reklam serwisów społecznościowych. Na Facebooka też zapraszam. Wszystkie, generalnie wszystkie linki macie w opisie, a więc myślę, że wiecie, o co chodzi. Jest tu coś u góry? Workbench. Jako VIP mam workbench w EQ tutaj, nie? Okej. Jedzenia trochę dostaliśmy. Zrobię spoko... Ha, kurde, <laughs> czemu ja się tak mylę? Póki tu nikogo nie ma, zrobimy sobie porządeczek w EQ. Ciężki topór, jedzonko, jedzonko, w taki sposób. Co może mi się jeszcze przydać? Blast Protection, Projectile... O, Japonki! Okej, trochę ciężko będzie mi się chyba wbiegać w japonkach. Motor jedzie na... Słyszeliście motor? Motor, motocykl, przepraszam, motocykl, motor to jest w pralce. Tak więc słyszeliście motocykl, bo mam otwarte okno w pokoju, ponieważ jest dość bardzo ciepło na dworze. Jest już piękna pogoda. No i latem będą vlogi, mam nadzieję. Jeżeli mój brat to ogląda, to pozdrawiam cię i masz kupować to GoPro, ponieważ ja chcę nagrywać vlogi. No, <laughs> takie szybkie. Jest skrzynka, program! Myślałem, że będzie diaks. Kurczę, często w miarę się spawnują diaksy na tych mapkach, ale... Kurczę, teraz nie mogę znaleźć, jak nagrywam, a bym zrobił sobie diaksowy miecz i bym wygrał tą arenę, rozumiecie, nie? Aha, rozumiecie, byśmy wygrali na odcinku. No, jestem w ogóle... O, podwójna skrzynka! <laughs> Złoto, dzięki, zajebiście. Może coś jeszcze? Może je... No, nie, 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 nie! Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, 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 nie! Jest! Ło! Dziękuję Dziękuję. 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 On się zbliża, on się zbliża. Uciekamy, on się zbliżał. Ło, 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 ale akcja, akcja, reakcja. Ło. Może będzie diaks, może będzie diaks. Jest, są perełki, perełki, perełki. Co może mi się przydać? Co może mi się przydać? Co tu zrobić, co tu zrobić? O, szybko, może będzie Blitzstar. Nie mam Blitzstara. A, trzeba szukać dalej. Teraz tego Blitzstara chyba naprawili, że nie w pierwszej lepszej, znaczy w pierwszej otworzonej skrzynce na mapie, tylko w losowej. Okej, dzięki, dzięki, dzięki za itemki, zajebiste itemki. Jemy, jemy, jemy. I idziemy. Ło, ale naprawdę niezła akcja, nie? Akcja, reakcja, zabijam tamtego ziomka. I trzeba szybko... Ile osób zostało? Zostały 4 osoby. Tam jest jedna osoba. Mam łuk. I 10 strzał. O. Mhm. Przydałby się jakiś rym. Mam łuk, 10 strzał. Będę tutaj srał. <laughs> Nie. No nie, no coś takiego fajnego by się przydało. Jest, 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 jest. Zaczaję się na niego. On nie widzi. Nie, nie widzi. On się bije z kimś? Czy co on robi? Nie wiem, ale chyba zobaczył strzałę. Strzałę. Zobaczył. My się na niego przyczaimy. Dobra, on się schował. Dlatego ja wezmę perełkę, tepnę się tam. On ma mało HP, mało ma HP! Ma mało HP, ma mało HP, jest mój, zginął. Mam drugiego diaksa, mam drugiego diaksa, mam nadzieję, że mam tylko fuck patyczki. On miał patyki. Ah, fucking shit, mother. Fuck! Patyki! Proszę! Były, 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 były. Są patyki, są. Jest nadzieja, szybko. O, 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 będą już patyczki gdzieś tu blisko, czuję, wyczuwam je. Wyczuwam patyczki. Jest, są patyki. Możemy zrobić sobie diaksowy mieczyk, który na Minecraft Blitz SG pomoże mi wygrać. Dobra, najemy się. Zostało teraz tylko 3, czyli ja i jeszcze 2. Hehe, moja matematyka rządzi. Nie wiem, czy tam jakieś pożyteczne itemki były. Ile kratek? 80, on się... Nie no, raczej nic pożytecznego tu nie było. Ani tu, ani tu. Tak więc, dobra, wychodzimy. Gdzie są jakieś ziomki? Jest ciemno, jeszcze przy renderingu będzie dodany kontrast, więc wątpię, że dużo widzicie. <laughs> Ham, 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 ham.
Gdzie ktoś jest? Dobra, ziomeczki, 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 ja się tepnę tutaj moją perełką na spawna, ponieważ z ziomkiem się... O, widziałem go! Widziałem go! O fuck, spadłem. No, pięknie. Moje szanse na wygraną zostały powiększone. Ziomeczka tam widziałem. Kurczę. Spieprzyłem. Będzie, że uciekam od niego, a go w ostatniej chwili go tam widziałem normalnie, jak Slenderman stał. Na drzewie. Fa, no, no, no. Nie no, niby za te dwie minutki zostanie deathmatch odpalony. Ale no nie wiem, czy nam chce się czekać. Znaczy, może mu się chce, ale mi zbytnio nie. Bo nagrywam. Ale nie będę mówił mu, że nagrywam, bo może będzie chciał mnie jeszcze bardziej zabić. A to nie byłoby ciekawe. Spróbujemy się dostać jakoś na górę spawnu. Mamy trzeci level, możemy zenchantować sobie mieczyk. Sharpness 1. Nie no, mamy to... Dobra, nie zapeszam, nie zapeszam. Nie mamy tej arenki jeszcze wygranej, więc nie zapeszam. Ubieramy się ciut lepiej. Jeszcze lepszy hełm, tylko sobie go zenchantuję. Jest Protection 1 i to jest zużyty hełm. Pięknie. Projectile Blast Blast, nic lepszego nie mam. I gdzie on jest? Gdzie jesteś, gdzie jesteś? On jest jakoś bliżej? No nie no, nadal się kręci w takiej odległości tam chyba statku. Idziesz? No nie wiem, on idzie czy nie? W ogóle nie wiem, dlaczego trzymałem kamienny miecz. O, idzie, idzie, zbliża się. On widzi... Na sojusz mi pokaż jeszcze. <clears throat> Nie wiem, no ja chcę już się z nim bić. Och, shit. <laughs> Dobra, on już wie, że ma przerąbane. On już wie, że zginie. On już wie, że umrze. Czy to zdekoncentruje go? Ma refila. No, no, schodź. No, cychy o, cychy o, dyzy. A! Nie! Jest mój, jest mój, jest mój, jest mój, jest mój! O ty! <laughs> Jest! Wygrałem, wygrałem! A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Przepraszam jeszcze raz za przerwę. Mam nadzieję, że teraz odcinki będą się pojawiać dosyć często. Tak więc trzymajcie się w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Zapraszam na Aska Skype'a i do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Jeżeli się podobało, kciuk w górę, to już wiecie. Trzymajcie się ciepło. Siemaneczko!